Cześć, z tej strony Robert, Gry Bez Prądu. Witajcie w nowym tygodniu i w nowym dniu. Kilka słów i kilka aktualizacji, a w tym tygodniu będzie się działo całkiem sporo. Jeszcze odnośnie zeszłego tygodnia, projekt Gaia został w całości do Was wysłany. Z dodruku wrócił Dixit Odyseja, który był przez jakiś czas niedostępny. W piątek wystartowały dwie przedsprzedaże od portalu. Pierwsza to karcianka Kojot, która jest jakby kolejnym elementem serii zapoczątkowanym przez Spicy i nowy dodatek do Zombicide'a drugiej edycji, latający cyrk Monty Pythona dla wszystkich fanów no już tego brytyjskiego klasycznego humoru. Idealny dodatek, zapraszamy i zachęcamy do składania zamówień. Premier będzie całkiem sporo w tym tygodniu. Od portalu Resurgence będzie miało premierę w czwartek. Pod koniec tygodnia od Rebela pojawi się Survive the Island i Star Wars Deck Building Game Clone Wars. I to będą też dość spore wysyłki, ale damy radę, mam nadzieję, przed weekendem wszystko do Was wysłać. No i od Lucky Duck Games, Hendaleko, Art Society, Yokohama i prawdopodobnie też dodruk Halowieży. To mam nadzieję pojawi się mniej więcej w tym samym czasie. Tak jak widzicie, no mamy 6-7 dużych tytułów do wysłania w tym tygodniu. Trzymajcie kciuki, żeby wszystko się udało, ale myślę, że będzie ok. Więc to w sumie tyle, jeżeli chodzi o nowości przedsprzedaży i to, co się działo. Jeżeli byście mieli jakieś pytania, zachęcam do pisania w komentarzach, a tymczasem miłego dnia i samych udanych rozgrywek. Cześć!